Zobaczcie, jeszcze koło godziny trzeciej te płyty były w całości, cztery razem. Tu są dwie. Tutaj się trzecia frezuje, kończy. Czwarta tu leży. Zostało zrobić tylko płaszczyznę. Mm, jak to zrobiłem? Tak, najpierw obcią-, uciąłem na szlifierką kątową sto dwadzieścia pięć z dużej płyty i powstała jakby taka jedna płyta czterysta na sto dwadzieścia. czterysta na sto dwadzieścia. Zobaczcie, ta była tak jak ta. Już nie wygląda. A dzięki właśnie taki uchwyt założyłem czteroszczękowi ze, ze szczękami tak zwanymi niezależnymi. Każda szczęka kręci się oddzielnie. Jak to zrobiłem? A no tak, w ten sposób. Wziąłem, położyłem sobie suwmiarkę, wytrasowałem sobie środek, czyli punkt, napunktowałem i później ustawiłem za pomocą kła. I w ten sposób wyszło tak fajnie. Jedna strona, druga strona, to zaraz coś powie Zendra. Nie przeszkadza, bo to będzie górna część, załóżmy od y, strony, strony, gdzie będzie trzpień. W jednej płycie będzie na środku tutaj trzpień, tu będą dwie grzałki, a w dolnej płycie nie będzie trzpienia, tylko będą dwie grzałki i po środku będzie ten czujnik temperatury, sonda po prostu to zamocowana. I to wszystko będzie razem y, połączone szeregowo. Także nic się nie będzie działać. Tak jak nie dostanie górna napięcia, to i dolna też nie dostanie napięcia. Zresztą tam widzieliście. Tylko zobaczcie, jak to wyglądało. To wyglądało jak amatorszczyzna, ale działało. Działało i działa. Zrobiło około, około, żeby się nie pomylić, sto pięćdziesiąt gum już zwulkanizowało i to dobrze, ładnie. Także tam to będzie już, jak to się mówi, super. No, nie pospawałem, bo zrobiłem to, co miałem. A tu jeszcze wam ciekawostkę pokażę. Zrobiłem sobie taki nóż do cięcia gumy, bo to trzeba ciąć na kawałki, tylko te, ten nóż był taki, jak to powiedzieć, poskownik zardzewiały, a mam w domu taki, jak to się mówi, ciągniony. No i właśnie ten ciągniony sobie zamontuję. Także już takich płyt nie będzie. Będą ładne. Dziękuję.